Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym filmie. No dzisiaj nastała pora na podsumowanie roku w naszym gospodarstwie, całego sezonu 2020-2021. Troszeczkę spóźnione, no ale sami wiecie, że czekaliśmy do samego końca, żeby Wam zaprezentować kombajn, który uważam był taką wisienką na torcie na naszym kanale po całym sezonie pracy. No i taką nagrodą dla nas wszystkich za tą ciężką pracę, którą tutaj włożyliśmy.
Także zacznijmy od początku. Rok specyficzny. Rok, w którym przez braki dostaw nawozów zdecydowaliśmy się na redukcję nawożenia, zrezygnowanie z większego inwestowania w pole. Poszły jakieś resztki PKS-u, nawozu, jakieś dosłownie resztki, które jeszcze były na stanie odżywek, mikroelementów z aminokwasami, czy też wapno nawozowe. Zboża w tym roku, w tamtym sezonie ubiegłym nie dostawały nawozu azotowego, który nie został dostarczony przez odbiorcę, przez producenta. I mimo wszystko wydaje się, że rośliny sobie dały fajnie radę. Jesteśmy bardzo zadowoleni z ubiegłego sezonu, bo mimo że plony były dwukrotnie niższe, jak przy naszym, można powiedzieć, dość intensywnym nawożeniu, gdzie jesteśmy w stanie osiągać wydajność owsa podchodzącą pod 5 ton, żyta pod 4 i powiedzmy innych zbóż typu pszenica na solidne 2, 2,5, czasami 3, w zależności od roku i od chorób grzybowych. Tak w tym roku, no można to śmiało podzielić na 2 i myślę, że taka średnia z gospodarstwa to jest 2 z kawałkiem, jeśli chodzi, 2 z kawałkiem tony, jeśli chodzi o żyto, niecałe 3 tony, jeśli chodzi o owies, czy 1,5 tony, ale już włącznie z szkodami łowieskimi, bo one były bardzo wysokie, jeśli chodzi o grykę. I tak naprawdę gryka bardzo mocno uratowała nam sezon i pozwoliła nam poprowadzić szybciej i może więcej inwestycji, niż byśmy się spodziewali. No i przede wszystkim ten tutaj oto kombajnik. Po drodze mieliśmy również swoje problemy. Obudziliśmy się z ręką w nocniku w okolicy marca. Wiadomo, choroba rodziców troszeczkę nas zblokowała. Ja musiałem się opiekować wszystkimi w domu.
I okazało się, że brakuje nam materiału siewnego. Straciliśmy kontrakt na nasze zboża, więc musieliśmy się czymś ratować. I w ten oto sposób pojawiła się w naszym gospodarstwie orkisz jary i płaskurka. Płaskurka w tym roku również z orkiszem plonowała na poziomie, myślę, że około 1,5 tony z hektara. Tak średnio można założyć między tona a dwie, a tona 1,5 tony, w zależności od działki. Płaskurka jara zostaje, tak dla rozłożenia prac w ciągu całego roku, natomiast orkisz został wymieniony na starą odmianę niemiecką, zimową, już pięknie nam rośnie. Oczywiście wpływy w gospodarstwie były odpowiednio niższe, ze względu na to, że materiał siewny dostaliśmy na tak zwaną wymianę, czyli dostaliśmy, zasialiśmy i troszeczkę więcej musieliśmy oddać niż kupiliśmy. Ale mimo wszystko to była taka, można powiedzieć, bezpieczna uprawa, bo przy małym koszcie, praktycznie bez naszego wkładu własnego, zebraliśmy i oddaliśmy i po prostu spaliśmy spokojnie. Jeśli chodzi o przebieg pogody w ostatnim roku, myślę, że tutaj najbardziej kluczowy był 2 miesiące. Myślę, że to był kwiecień, w którym właśnie się rodzice rozchorowali. Ala, moja siostra, wszyscy byli chorzy. Mi się udało uchronić. No to zrobiła się zima w kwietniu. Kwiecień, plecień. Spadło, nie wiem, 10 czy 15 centymetrów śniegu, minusowe temperatury i myślę, że tutaj zboża, zwłaszcza jare już posiane wcześniej, mocno to odczuły. Była spóźniona wegetacja bardzo mocno. Później dość deszczowy maj, ale chyba najbardziej nam szkód, tak mi się wydaje, zrobił czerwiec, w którym odnotowaliśmy rekordowe upały długotrwałe w naszym regionie. No chociażby mój ślub z Alą przy 37 stopniach w cieniu, bez chmurki. Chyba wszyscy będą go pamiętać, zwłaszcza ja, który się przypociłem razem z marynarką, aż kołnierzyk mnie obtarł aż do krwi, także kurczę, było naprawdę hardkorowo. I tutaj było widać, zwłaszcza po plonowaniu gryki, że te upały mocno zredukowały plon gryki, bo gryka, choć wyglądała na rekordową, dawała troszeczkę mniej niż byśmy się spodziewali. Na niektórych działkach to nawet wyglądało, tych słabszych, można powiedzieć, wyglądało to tak, jakby zostalibyśmy okradzeni. Ale mimo wszystko, podsumowując, byliśmy bardzo, bardzo zadowoleni.
Żniwa przyszły prawie bezproblemowo, dwie drobne awarie kombajnu, głównie łożyska, także tutaj nic się nie działo. Oczywiście żniwa gryczane myślę były bardziej wymagające, tutaj się naprawdę namęczyliśmy, no ale myślę, że finalna zapłata za grykę na koniec nam to zrekompensowała. Byliśmy bardzo zadowoleni. 2021 rok to również rok podpisania umowy z agencją na kolejną modernizację w naszym gospodarstwie, w której kupujemy kilka maszyn na nasze gospodarstwo. Będzie to opryskiwacz, wał uprawowy, siewnik do poplonów, będzie to rozsiewacz nawozów oraz zestaw nawigacji do ciągnika. Tym razem zostanie w nią wyposażony 5R. No i według deklaracji Agroosy, kto wie, ale być może zobaczymy również nawigację, prowadzenie równoległe Agroosy w tym kombajnie, który się za mną znajduje. Byłoby to, no nie mówię, bardzo przyjemne, bardzo fajne. Chciałbym w przyszłości, może jeszcze nie na te hektary, ale już powoli o tym myślę, o mapowaniu plonów. I przy dzisiejszych cenach nawozów myślę, że dopiero teraz będzie widać, jak wymierne jest odpowiednie dawkowanie z sekcją kontroli. Jeszcze do tego na podstawie mapy plonów. Fajny się film pojawił również na stronie, na kanale AG Lidera. Tutaj Kamila. Gospodarstwo było zaprezentowane właśnie w uprawie kukurydzy, jak taki system się sprawdza, jakie on daje wymierne korzyści. Także myślę, że warto byłoby się nad tym zastanowić. Po żniwach, no chyba najważniejszą inwestycją, pomijając kombajn, no to była ta wiata, pod którą stoimy. I wydaje się, że inwestycja według mnie bardzo udana, estetycznie zrobiona, jak dla mnie również solidnie. Nie wiem, zawsze się ktoś znajdzie, który coś by zrobił lepiej, inaczej, ale uważam, że nasz cel został w zupełności osiągnięty i jesteśmy tutaj w pełni zadowoleni. No i nic. Tak naprawdę, jeśli chodzi o strukturę zasiewów w tym roku, to skupiamy się na powrocie do koniczyny.
Czyli wprowadzeniu jakże ważnego azotu z atmosfery do naszej gleby, do pozwolenia ziemi na, mówiąc kolokwialnie, odpoczynek od zbóż. No i co ma wymiernie dać nam pewne korzyści. Myślę, że również mulczowanie pokosów z tej koniczyny da odpowiednią dawkę próchnicy i to przez następne 2 lata po takiej koniczynie plony będą zadowalające. Oprócz tego oczywiście będziemy wspomagać się, czy to wapnowaniem, czy ASL-em, czy jakimś nawozem PKS. Chociaż od przyszłego roku bardziej myślimy, żeby wejść w mączkę bazaltową. Oczywiście będziemy dość mocno się opierać na gryce. Liczymy, że również w tym roku przyszłym, czyli w 2022, te zbiory będą również udane. Wydaje mi się, że troszeczkę poprawiliśmy agrotechnikę, jeśli chodzi o grykę i ona da nam lepsze efekty. O tym w innym materiale. Pojawił się orkisz zimowy, będzie płaskurka jara i co ważne, zrezygnowaliśmy. Zrezygnowaliśmy ze względu na cenę, na popyt na owies najpierw na pszenicę. Zrezygnowaliśmy z pszenicy, teraz rezygnujemy z owsa i skupiamy się na tych 5 uprawach. Gryka, płaskurka, orkisz, żyto, koniczyna i myślę, że tutaj tak będziemy prowadzić nasze gospodarstwo, żeby gdzieś około 15-20 hektarów koniczyny się utrzymywało, a kolejne tam 50 z kawałkiem było pod zboża. Jeżeli chodzi o kolejne plany, no to jak już wiecie, kolejna rozbudowa, modernizacja, przywracanie gospodarstwa do stanu takiego, powiedzmy, poziomu, nawet nie wzorowego, nie jakiegoś, którego można byłoby się spodziewać do naśladowania. Chodzi o takie przywrócenie stanu gospodarstwa do takiego solidnego gospodarstwa polskiego, żeby pracować tutaj i wydajnie, i komfortowo, i bezpiecznie na tym gospodarstwie. Także jeżeli chodzi od strony parku maszynowego, jest bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o infrastrukturę, jest tu jeszcze wiele do poprawy, także tutaj będziemy walczyć. No i zobaczymy, co czas przyniesie. Udało się również w 2021 roku podpisać umowę z firmą wykonującą fotowoltaikę, więc za 3 tygodnie wjeżdża firma montująca fotowoltaikę. No i troszeczkę przejdziemy na taką zieloną stronę mocy i od przyszłego roku dom nasz ma być zeroemisyjny prawie że. No bo prąd ma O, oczywiście prądu trochę zabraknie, jeżeli przejdziemy na ogrzewanie elektryczne, natomiast no, może zeroemisyjny to jest za duże słowo, tak naprawdę przenosimy emisję w miejsce elektrowni. No ale gdzieś tam liczymy na 22 tysiące kilowatogodzin wyprodukowanego własnego prądu. Od wiosny do późnej jesieni ogrzewanie wody jest przez solary, które już panele, które już są zamontowane, no i do kolejne mają nam zapewnić ciepło i prąd, który zużywamy w dzień, oraz ogrzewanie budynku. Także no, myślę, że jest to całkiem dla mnie sensowna inwestycja. Także to jest takie podsumowanie naszego roku. Dzięki, że z nami byliście, że nas obserwowaliście. Naprawdę daliście mi drugiego kopa, jeśli chodzi o aktywność na kanale od listopada, gdzie tam bardzo mocno to wszystko powikowało do góry. Tak to Ala mówi, że wróciłem na stare, dobre tory. Znowu mam energię do nagrywania, znowu nagrywanie cieszy, te wyświetlenia też, które się pojawiają, cieszą. Jest nas już 11,5 tysiąca, także bardzo Wam serdecznie dziękuję. No i do zobaczenia w roku 2022 i obserwujcie, co tam się dzieje na kanale. Także na razie, do usłyszenia, cześć.